Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki, co i gra z morza falami, w powietrzu buja skrzydłami. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata.
Upadnij na kolana, ludu czcią przejęty, uwielbiaj swego Pana.
Święty, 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 uwielbiaj swego Pana. Święty, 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 zabrzmijcie z nami nieba. Bóg nasz niepojęty, w postaci przyszedł chleba. Święty, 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 w postaci przyszedł chleba. Święty, święty, święty. Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, Synu Odkupicielu świata Boże, Zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko łaski Bożej, módl się za nami. Matko Nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko Nienaruszona, módl się za nami. Matko Najmilsza, módl się za nami. Matko Przedziwna, módl się za nami. Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno roztropna, módl się za nami. Panno czcigodna, módl się za nami. Panno wsławiona, módl się za nami. Panno można, módl się za nami. Panno łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami.
Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.
Raduj się i wesel, Panno Maryjo, alleluja.
Bo zmartwychwstał Pan prawdziwie, alleluja.
Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pod Twoją obronę
Uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić W potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza.
Pomnij, o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twej pomocy wzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywiony, do Ciebie, o Panno nad Pannami, Matko, biegnę. Do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj.
Amen.
Amen.
Przed chwilą uczestniczyliśmy jako Kościół, jako rodzina, jako siostry i bracia z Matką w cudownej celebracji nabożeństwa. Nabożeństwa, które zdecydowanie przybliża nas do jej Syna, do Chrystusa. Chciałbym dzisiaj przed Wami podzielić się bardzo ważną treścią, która już od dawna pobrzmiewa w sercu moim, a z którą się tak naprawdę nie dzieliłem do tej pory. Sprawa dotyczy tych słów, które przed chwilą tak pięknie odśpiewaliśmy. Słów, których bardzo długo nie rozumiałem. Muszę wam się przyznać do tego, że jako młodzieniec, a kiedyś taki byłem, przygotowujący się do świętego kapłaństwa, często sięgałem po litanię, również litanię loretańską.
I często zadawałem sobie pytanie, po co Matka Kościół w taki sposób usystematyzował pewne inwokacje? Po co została tak nazwaną Matką, Panną, Gwiazdą, Królową, et cetera? Często się o to pytałem Pana Boga. I nie znajdowałem odpowiedzi do pewnego momentu. Dzisiaj już się jakby otworzyłem przed e, częścią e, tutaj nas zgromadzonych i może to będzie dla, dla Was powtórka mych słów, ale teraz chcę się podzielić przed całym światem bardzo ważną informacją, że Bóg, jeżeli pytasz, jeżeli szukasz, da ci odpowiedź. Przyjdzie ci w sukurs na pytania, prędzej czy później, bo do mnie Maryja przyszła z pewną inwokacją, wyjętą z tej przepięknej litanii. Ta inwokacja brzmi: uzdrowienie chorych. Nie pamiętam, kiedy to było, e, tak naprawdę w miesiącach. Zadzwonił telefon. Pamiętam, że odebrałem. Dzwonił lekarz ze szpitala. Mój tata wtedy bardzo, bardzo poważnie chorował. No i niestety przyszła ta najtrudniejsza informacja, która brzmiała jednoznacznie. Pańskiemu ojcu zostały dwadzieścia cztery godziny życia. Myślałem, że to koniec. I nie myślałem wcale o tej litanii. Wcale, przyznaję się wam. Czym prędzej wsiadłem w samochód, zjawiłem się w tym miejscu, gdzie tato leżał, naprawdę obłożnie chory. Pamiętam, że podałem mu wodę, o którą prosił. Pamiętam również, że tak pięknie moczył palce. Ta woda falowała przed oczyma, ciągle mam ten obraz. I wiecie co? Nie. Pomyślałem sobie, że jeszcze warto zagrać o to życie. Pamiętam, tak pomyślałem. Zagrać. Mówię to specjalnie, to brzydki wyraz, ja sobie zdaję z tego sprawę. I zagrałem. A wiecie z kim? Z uzdrowieniem chorych. Bo zostawiłem tatę, nic mu wcześniej o tym nie mówiąc. Wsiadłem w samochód i pojechałem do sanktuarium maryjnego w Oborach. Taka miejscowość, wioska, przepiękna. Zachęcam, abyście tam kiedyś się zjawili. Gdzie jest nowicjat ojców karmelitów. Tam usiadłem i dalej nie miałem świadomości, że uzdrowienie chorych jest w tej litanii, którą teraz przytulam do piersi.
I zacząłem z nią rozmawiać. Jak tylko może prosty człowiek z tą, która przede mną szła i doszła do niego, do swego syna. dwadzieścia cztery godziny życia, które zostały tacie. Wiecie co? Przemieniły się w piękne szesnaście lat, bo mój tato dalej żyje. Dzisiaj obchodzi osiemdziesiąte urodziny i te dwadzieścia cztery godziny cały czas mu biją. I powiem wam szczerze, że dla mnie one biją właśnie dzięki tym inwokacjom zawartym w tej przepięknej litanii, którą przed chwilą sercem i usta odmawialiśmy. A pośród tych pięknych inwokacji jest ta dla mnie szczególna, przez samego Boga w Trójcy Jedynego przede mną odkryta, że naprawdę powinniśmy ją chwalić jako uzdrowienie chorych. I jeszcze jedna ważna przesłanka. Nie boję się tego wam powiedzieć. Tato, jeżeli cię urażę, proszę wybacz. Mój tata lubi się wadzić. Mój tata lubi się przekonywać. I się przekonał, że uzdrowienie chorych to jego matka, która wyprosiła mu dwadzieścia cztery godziny życia. Najdłuższe dwadzieścia cztery godziny życia, jakie tylko może Bóg podarować stworzeniu. Kochajmy matkę. Módlmy się litanią. Jeśli nie rozumiemy tych inwokacji, to tym lepiej dla nas. Bo Bóg jak karty życia będzie nas do nich przybliżał. Jestem tego pewien. O ile tylko tego, siostro i bracie, zechcesz. A ja zachęcam. Idź drogą, po której ona szła, a dojdziesz do Niego. Amen.
Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas, co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bo
Ojcu i Synowi, hołd po wszystkie nieśmy dni, niech podaje wiek wiekowi, w tym triumfu dzięki czci, a równemu im Duchowi, niechaj wieczna chwała brzmi. Amen.
Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali w sobie owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Tam, gdzie
Miłość jest i dobroć, tam, gdzie miłość jest, tam mieszka Bóg. Tam, gdzie miłość jest i dobroć, tam, gdzie miłość jest, tam mieszka Bóg. Tam, gdzie miłość jest i dobroć, tam, gdzie miłość jest, tam mieszka Bóg.
Idźmy
Tulmy się jak dziadki do serca Maryi Matki. Czy nas Lęka życia trud, czy to winy czerni brud? Idźmy, idźmy ufnym krokiem, z rzewnym sercem, łzawym okiem. To serce zna dzieci głos, odwróci bolesny cios. Idźmy, idźmy ufnym krokiem, z rzewnym sercem, łzawym okiem. To serce zna dzieci głos, odwróci bolesny cios.